Dokąd się sąd tak spieszy? Nie wiem tego, bo mi się sąd nie zwierza, ale wiem, że osoby pierwsze, drugie i piąte w państwie, w tym minister niesprawiedliwości, a w ostatnich kilkudziesięciu godzinach także pani wiceministresa sprawiedliwości, prognozują już, i to z dużą dozą pewności, a na pewno pewności w głosie, prognozują wyniki tego postępowania. Pan minister, który zrównuje mnie z bandytami, popisuje się zdolnościami profetycznymi i mówi, że ta sprawa nie potrwa dłużej niż do marca, kwietnia. I rzeczywiście tak się składa, że sąd nie wyznaczył późniejszych terminów w tej sprawie. A zatem wspólnie, nie wiem czy w porozumieniu, ale wspólnie, pan minister Żurek, pani wiceminister, proszę wybaczyć, jeszcze nie wryła się w moją pamięć, oraz pan sędzia, mnie z kolei natchnęli przypuszczeniem graniczącym z pewnością, że mamy do czynienia z ustawką, że wyrokowanie w tej sprawie jest już przewidziane i kto wie, może ktoś ma już w ogóle jakieś gotowe notatki do uzasadnienia wyroku, który ma tutaj na mnie zapaść. Ponieważ pani wiceminister, tak jej się powiedziało w jakimś telewizorze, że sąd, jak to ona powiedziała, orzeknie czy wyznaczy karę.